Partnerem odcinka jest BetFan, zakłady bukmacherskie. Z kodem ahito przy rejestracji cashback sześćset złotych. Zapraszam do zalogowania się, do grania i życzę powodzenia.
Polska górą!
Załoga, mam dla was wyzwanie tysiąc łapek w górę pod każdym materiałem. Jak to osiągniecie? Oczywiście dostaniecie nagrodę pod koniec tego miesiąca, jakiś giveaway, czy to o pieniądze, czy to o gra. A teraz widzimy się podczas materiału. Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Tym razem jesteśmy w Śląsku Wrocław, klubie, który był praktycznie od początku proszony przez Padzika. W komentarzu tak, widziałem, że piszesz, tak, wiem, obiecałem ci ten odcinek, więc proszę, doczekałeś się. I spróbujemy zrobić daily na kanale, zobaczymy, czy damy radę to zrobić. Nie obiecuję, że mi się to uda, ale jestem przekonany, że jak będziecie łapki zostawiać, jak będziecie pisać w komentarzu, że chcecie tego, to uda mi się to zrobić. Napędzicie mnie, ok? Taka umowa. Kamil Glik do nas przychodzi. Chciałbym grać formacją piątkę w defensywie, trzech środkowych wahadłowy, diament w środku pola, czyli jeden defensywny, dwóch środkowych, jeden ofensywny, podwieszony napastnik i napastnik, który będzie gdzieś tam na prostopadłe piłki wybiegał. To jest nasz pomysł na tą drużynę. Zobaczymy, czy mi się to uda. Będziemy później oczywiście przekształcać na trzy, trzech obrońców, dwóch wahadłowych, trzech środkowych pomocników oraz dwóch napastników. Ale aktualnie chciałbym grać diamentem. Przychodzi do nas Kamil Glik, który był wypychany z Benevento z tego powodu, że jest przepłacanym zawodnikiem w tamtym zespole, a nie gra jakoś wybitnie, więc gdzieś tam był wypchnięty, chciał wrócić do Polski, no to wybrał się z Wrocław, bo byliśmy chyba jedynym zespołem, który miał pomysł na to, jak Glika jeszcze wykorzystać na starość. Adam Dźwigała, który miał być wielkim talentem, także do nas przyszedł zawodnik, który miał być wielki w Ekstraklasie, miał być wielki w reprezentacji Polski, jego kariera potoczyła się w zupełnie inny sposób. Wraca tutaj, żeby jednak przy tym naszym projekcie fajnie wyglądać. Dominik Furman to jest znana, świetna postać w Ekstraklasie, bardzo słaby, przeciętny zawodnik na europejskie puchary, ale tutaj w Ekstraklasie na pewno będzie bardzo dobry. Zwłaszcza że pierwszą część sezonu zagraliśmy ponad stan, według mnie, bo zajmujemy aż czwarte miejsce. Robert Pich, którego wykorzystałem doskonale, jedenaście bramek, sześć asyst, jako ten podwieszony napastnik, który miał naprawdę wolną rękę do tego, jak ma się poruszać na boisku, bardzo często zbiegał do skrzydełka. Wyglądał świetnie z tego powodu, że jak Robert Pich wybiegał właśnie na skrzydło, wtedy to Furman wbiegał na jego miejsce, to było bardzo fajnie poukładane, zmiana systemu gry na pięć dwa jeden dwa, więc to wyglądało bardzo optymistycznie i to doprowadziło nas do finału Pucharu Polski, gdzie zagramy z Pogonią Szczecin. Pogoń Szczecin, która naprawdę świetnie tworzyła przez ostatnie lata projekt, drużynę, która w tym roku walczy o mistrzostwo. Byłem przekonany, że jak Kosta Runjaić zostanie, to Pogoń Szczecin zdobędzie mistrzostwo i będzie godnie nas reprezentować w europejskich pucharach. W tym momencie, szczerze mówiąc, jak Kosta Runjaić odchodzi, nie wiem, czy chciałbym, żeby Pogoń zdobyła mistrza. Nie dlatego, że nie lubię tego zespołu, tylko dla dobra polskiego futbolu. Nie wiem, kto będzie lepszym wyborem, jak nie ma Legii, bo jednak spodziewałem się, że Legia będzie zdobywać mistrzostwo, choć jej nie kibicuję, bo wiecie, kim jestem i wiecie, jaki jest mój ulubiony klub, ale jednak przez to, że jednak finansowo i kadrę jednak też mają dosyć dobrą, to jednak spodziewałem się, że zawsze w tej Lidze Europy mogą grać przynajmniej Pogoń Szczecin, nie wiem, życzę im tego, żeby jednak im się udało. A nowy trener naprawdę fajnie to pokładał, bo Kosta Runjaić aktualnie wprowadził styl do Polski, który jest nieoczywisty. Ta Pogoń Szczecin gra ładnie, ta Pogoń Szczecin gra atakiem pozycyjnym, co jest dosyć dużym zaskoczeniem jak na polskie warunki. W tym spotkaniu jedna i druga drużyna zagrała tak inteligentnie, że ja wyeliminowałem to posiadanie piłki Pogoni Szczecin, a oni wyeliminowali naszą kontrę. Więc spowodowało to, że niestety po dogrywce było zero do zera i doprowadziliśmy do rzutu karnych, które okazały się po prostu jedną wielką farsą. Aktualnie Szwarc nie strzelił, później Kucharczyk, Jastrzębski nie strzelił, Zahović zaskoczył świat i strzelił rzut karny, Erik Exposito nie strzelił, Kurzawa nie strzelił, jak myślicie, Furman strzeli? No strzeli, bo jednak trzeba było wyrównać jeden do jednego, Dąbrowski oczywiście nie strzeli, jak za chwilę zobaczycie, tak jest. Czy Adam Dźwigała strzeli bramkę z rzutu karnego? Niestety nie, więc Łęgowski praktycznie może zaklepać Puchar Polski dla Pogoni, ale także strzał w środek i niestety dalej jest jeden do jednego. Robert Pich podchodzi do rzutu karnego, bardzo ładne wykończenie pod poprzeczkę i mamy dwa do jednego. Żurawski podchodzi do rzutu karnego i także strzela. Wiktor Garcia wprowadzony w drugiej połowie także strzela bramkę oraz Łasicki, który grał na środku obrony, nie strzelił, to my zdobywamy Puchar Polski, z czego możemy się cieszyć, bo patrząc obiektywnie byliśmy zespołem, który grał lepiej w tym spotkaniu, stwarzał więcej sytuacji i po prostu zagraliśmy tak, jak powinniśmy. Choć zajęliśmy trzecie miejsce w lidze, co jest bardzo dobrym miejscem jak na Śląsk Wrocław w aktualnej tabeli, to Pogoń zajęła czwarte, więc zagra w lidze konferencji, w eliminacjach, więc tak czy siak będą tam grać. Marsylią odpadliśmy w rundzie wstępnej Ligi Konferencji cztery do trzech po bardzo świetnym dwumeczu, no to trzeba powiedzieć. Pierwsze spotkanie wygraliśmy, drugie przegraliśmy dwa do zera, ale i tak wyglądało to po prostu kapitalnie, pokazaliśmy się z świetnej strony i mam nadzieję, że w kolejnych latach będziemy grać jeszcze lepiej. Robert Pich osiemnaście bramek, osiem asyst, Schwarz jedenaście bramek, Furman jedenaście, Exposito jedenaście. Jak możecie zauważyć, dwóch moich środkowych pomocników grało bardzo ofensywnie i dzięki temu strzelaliśmy dosyć dużo bramek z kontry, bo wyprowadzaliśmy bardzo szybko te ataki. Niestety nasze wahadła spisują się przeciętnie, potrzebujemy także dużo lepszego bramkarza, bo Szromik to, co czasem wyprawiał na bramce, to po prostu była tragedia losu. Zaga oczywiście kontynuujemy zagadkę, więc jaki to jest piłkarz, a teraz wracamy do odcinka. Zdobywca Pucharu Polski, fajnie to brzmi, trzecie miejsce w Ekstraklasie też fajnie to brzmi, ale cały czas my chcemy zdobyć mistrzostwo. Chcemy wrócić na szczyt Śląskie Wrocław, więc potrzebujemy kolejnych wzmocnień.
Tacy zawodnicy jak Łukasz Fabiański był wolnym zawodnikiem, więc stwierdziłem, że patrząc przez jego lata, przez to, że jest wolnym zawodnikiem, jakby był West Hamie, nie kupiłbym go. Przychodzi do nas Paweł Dawidowicz, kolejny wolny zawodnik, także rozwiązał kontrakt. Także czekałem miesiąc, żeby go podpisać. Udało mi się, przez to, że tyle czekałem, jednak nie przeszedł do innego klubu, więc stwierdziłem, ok, jest to możliwe. Kasper Chodyna do nas przychodzi, zawodnik dwudziestotrzyletni, sześćdziesiąt osiem overalla, zawodnik ok, będzie zmiennikiem. Grzegorz Tomasiewicz, którego ja bardzo lubię w Ekstraklasie, kolejny mój żołnierz, tak jak Furman, który ma dać nam odpowiednią jakość, zwłaszcza w środku pola i wydaje mi się, że spokojnie to zrobi, zwłaszcza że tam potrzebują rotacji, bo musimy grać na paru frontach, zwłaszcza że jednak ta Liga Konferencji mi się troszkę marzy, żeby gdzieś tam się fajnie pokazać. Aktualnie zajmujemy piąte miejsce, wyprzedzamy i Legię, i Pogoń Szczecin. Widać, że po zmianie trenera Pogoń Szczecin nie jest już taka dobra, ale cały czas trzyma dosyć fajny poziom. Warta wskoczyła na trzecie miejsce, a my niestety w Lidze Konferencji, gdzie spokojnie przeszliśmy przez jakiegoś tam rywala, nie pamiętam w tym momencie, starałem się sobie przypomnieć, ale wypadło mi z głowy. Zajęliśmy trzecie miejsce, nie będzie polskiej wiosny niestety w Wrocławiu, ale miejmy nadzieję, że za rok będzie Liga Mistrzów, bo jest taka szansa. Exposito wychodzi sam na sam, strzela przepiękną bramkę, no i mamy dobry wynik. Zwłaszcza że próbowałem w tym roku Praszelika wrócić z wypożyczenia, bo to i tak tam nie grał. Graliśmy troszkę innym systemem, bo próbowałem jednak na dwóch napastników i Praszelik był takim, który schodził bardziej do obrony. Niestety przegraliśmy Puchar Polski, w lidze zajęliśmy świetne miejsce. A tutaj niestety Legia okazała się w tym finale jeszcze bardziej doświadczoną drużyną w takich spotkaniach. O tak powiem, niestety niektórzy odeszli, jak Gola za darmo, czy Exposito za dwa miliony. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry transfer. To jest zawodnik, który już nigdy chyba się nie rozwinie do poziomu większej gwiazdy Ekstraklasy, a naprawdę dwa miliony to dosyć duży budżet. Niestety potrzebujemy napastnika z tego powodu, że nasz drugi Hiszpan zawodzi. Praszelik miał świetny sezon, czternaście bramek, jedenaście asyst, jako taki środkowy napastnik podwieszony obok właśnie drugiego, tylko że jeden zostawał z przodu, a drugi schodził niżej. Możecie zauważyć, że jednak przez to, że nie ma Łączyńskiego już, bo ma pięćdziesiąt sześć overalla, no to jednak zmieniliśmy troszkę ustawienia. Każda kariera ma swój początek i koniec i to jest w tym momencie ostatni rozdział naszej historii. Śląsk Wrocław, który zagrał fantastyczny poprzedni sezon, dostał siedemnaście milionów na transfery, co jest świetną naszą w tym momencie sytuacją i postanowiłem kupić Bochniewicza, ponieważ nasi środkowi obrońcy nie dojeżdżali jeszcze do takiego poziomu, żeby gdzieś tam się bić o wyższe miejsca. Także przychodzi do nas Imaz, zawodnik świetny na polskie warunki, Hiszpan, a Hiszpanie zawsze oddają w Ekstraklasie.
No i zawodnik, którego ja gdzieś tam w serduszku naprawdę mam głęboko, więc naprawdę to byłby fajny transfer właśnie do Śląska Wrocław. Kacper Smoliński przychodzi także dwudziestodwuletni, sześćdziesiąt osiem overalla, naprawdę może się świetnie rozwinąć i budowaliśmy pakę już na przyszłość. Oczywiście cały czas graliśmy ustawieniem pięć trzy dwa, bo wydaje mi się, że aktualnie na Ekstraklasę to jest najlepszy wybór, zwłaszcza że nie mieliśmy, tak jak mówiłem, wahadłowych jakichś wybitnych, ale jak wygrali na bokach obrony, byłoby jeszcze gorzej, to już wolałem grać na te wahadła, a gdzieś niestety nie było mnie stać na coś lepszego. Zdobywamy spokojnie aktualnie Mistrzostwo Polski, bo dziewiętnaście spotkań, a mamy taką przewagę, że spokojnie gdzieś tam damy radę. Zajęliśmy trzecie miejsce w Lidze Europy. Liga Mistrzów nie dla nas, a tutaj ze Sportingiem i Osasuną przegraliśmy grupę. Zagramy w Lidze Konferencji, gdzie miejmy nadzieję, że dobrze się pokażemy. Imaz Praszelik, Imaz dwanaście bramek, więc naprawdę oddał, trzydziestotrzyletni. To jest transfer na jeden sezon, max dwa. Dawidowicz też bardzo dobrze grał w defensywie. Furman siedem bramek, dwie asysty, mówię, na Ekstraklasę to jest bardzo dobry zawodnik. Schwarz też trzy bramki, pięć asyst. Garcia pięć asyst, no mówię, jako wahadła te boki obrony wyglądały jeszcze ok, bo byli wspomagani przez całkiem solidnych środkowych obrońców. Zwłaszcza Dawidowicz był tym ważnym moim ogniwem, bo grał na środku i trzymał praktycznie całą moją linię, żeby nie, żebyśmy nie tracili bramek. osiemdziesiąt pięć punktów to jest bardzo dużo, patrząc na to, ile aktualnie mistrzowie Polski mają. Zdobywamy mistrzostwo tylko z jedną porażką, siedemdziesiąt jeden bramek strzelonych, poszliśmy bardziej ofensywnie. No i niestety Puchar Polski nie dla nas z tego powodu, że w półfinale przegraliśmy z Wartą Poznań. Szkoda, bo chcieliśmy zdobyć podwójną koronę, a w ćwierćfinale Ligi Konferencji, gdzie naprawdę dobrze nam poszło, to trzeba powiedzieć, ćwierćfinał Ligi Konferencji dla polskich drużyn to jest po prostu coś znakomitego. Wygrali, przegraliśmy po rzutach karnych cztery do trzech, te rzuty karne nie są po prostu dla nas, choć oczywiście w Pucharze w Polski w pierwszym sezonie naprawdę dobrze nam poszło. Oczywiście jak spodobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów, ale także napisz cokolwiek w komentarzu, bo jednak troszkę fajnie będzie tych zasięgów złapać, żeby jednak ten kanał miał taki drugi swój oddech, bo ostatnio niestety coraz gorzej idzie i coraz dziwniejsze myśli idą w moją stronę, więc jak chcecie, żebyśmy cały czas robili kariery przebudowy, jakieś inne rzeczy z kariery, a może pójdziemy troszkę w inną stronę za niedługo, więc naprawdę pomóżcie tymi łapkami i komentarzami. Siemano, cześć, cześć!